Cześć, tu domzi siedemnaście, FIFA dwadzieścia, kolejny filmik na moim kanale. Jestem aktualnie po fut Champions, natomiast nagrody oczywiście nie są w poniedziałek, będziemy na nie czekać, ale chciałbym Wam pokazać skład, którym udało mi się w tym fut Champions. Zagrałem osiemnaście czy dziewiętnaście meczów, na więcej niestety nie miałem czasu. Wygrałem jedenaście meczów i troszeczkę inne ustawienie niż na początku grałem, bo grałem jednym napastnikiem, teraz bardziej ofensywnie, bardziej odważnie. cztery jeden dwa jeden dwa, czyli ustawienie, którym co roku gdzieś tam przewija mi się, co roku nim próbuję grać i w tym roku naprawdę się nim dobrze gra. Coś, są pewne warunki, trzeba uważnie grać. Przedstawię najpierw skład. W bramce Ederson, którego wylosowałem w paczce. Ricardo Pereira prawa obrona, w środku obrony Harry Maguire z karta Ones to Watch i Toby Alderweireld z Tottenhamu, z lewej strony Digne z Evertonu. Na defensywnego pomocnika przez wiele meczów miałem Didiego, ale tutaj pod, zobaczyłem, bardzo ciężko mi się grało przeciwko przeciwnikom, którzy mieli Sissoko. Popatrzcie, obaj zawodnicy Ndidi, tutaj go mam na dole, i Sissoko osiemdziesiąt jeden umiejętności, ale Ndidi kosztuje około, nie wiem, teraz dwa, trzy czy cztery tysiące, Sissoko prawie pięćdziesiąt tysięcy chyba za niego dałem. Także popatrzcie, że jest różnica. A taki Marcelo Brozovic, który jest w karcie drużyny tygodnia Inform osiemdziesiąt cztery, gdzieś jest do wyhaczenia za kilkanaście tysięcy, także popatrzcie, jak tutaj jest ta karta Grywalda Sissoko. Atuty. Popatrzcie na prawą stronę ekranu. osiemdziesiąt dziewięć fizyczności, bardzo silny, a przy tym całkiem dobre podanie, siedemdziesiąt osiem, dribbling przyzwoity i tempo on nadarza. To jest gościu, który czyści. Przed nim Maddison z Leicester City, fantastyczny zawodnik, naprawdę osiemdziesiąt dwa, ale no robi różnicę, robi robotę w tym informie. Z prawej strony Willian. Jedyna wada jest jego taka, że jest ciut, ciut, ciut za mało dynamiczny, ale z lewej strony już zmieniłem Frasera na Felipe Andersona z West Hamu. On tu teraz kontuzję ma, ale to sobie go tam wyleczę, także bez obaw. I w ataku grał przez długi okres czasu Vardy z Lacazettem, ale Lacazettowi też troszkę brakło szybkości, także tutaj kupiłem Rashforda i Rashford, Rashfordem się gra wyśmienicie, jest tańszy. Lacazetta kupiłem za sto dziesięć tysięcy, sprzedałem go za tyle samo, a Rashforda udało mi się wyhaczyć, tam snajperkę zrobiłem, szukałem go po niskiej cenie.
siedemdziesiąt pięć czy sześć tysięcy, także popatrzcie, on jest świetnym zawodnikiem, bardzo, bardzo w Vardim robią dużo wiatru. I chciałbym Wam tutaj pokazać taktykę, własną taktykę, bo tu się troszkę pobawiłem. Ostatnie mecze zaczynałem na styl gry w obronie cofnięta, natomiast jak widzę, że przeciwnik jest do ogrania, że jest dobrze, że troszkę za nisko jest ta obrona, no to prze-, daje na zrównoważoną. On jest troszeczkę, troszeczkę taki średni pressing, ten cofnięta to jest niski pressing. Oba się sprawdzają naprawdę, szerokość cztery, głębokość cztery. Niektórzy, zauważyłem przeciwnicy, że mają bardzo wąsko zespół, ponieważ mniej bramek tutaj pada w tej FIFA obecnie ze skrzydeł, bardzo dużo ze środka. No ale jest to, jest to zawsze ryzyko, te cztery to jest tak bezpiecznie i styl gry w ataku od poprzedniego filmiku nic nie zmieniałem, zrównoważony, szeroko i zagęszczenie szesnastki, jak i rzuty rożne, rzuty wolne, tak, tak z głową. Formacje znamy i wytyczne. Z Edersonowi nic nie zmieniałem, tutaj mu można przy dośrodkowaniach, czy wychodzi do wrzutek, czy nie, zrówna-, dałem zrównoważony, to jest dosyć inteligentny zawodnik jak na grę. I za polem karnym też nic nie zmieniałem, można tam mu dać, żeby on wychodził, wychodził do piłek bardziej odważnie, jakbyśmy tutaj kliknęli, zobaczcie, wybiegający. No tak się gra, ale raczej bym tak grał przy wyższym pressingu, przy wysokim, nie przy cofniętej linii obrony. Jak widzę, że przeciwnik już zamierza zagrać mi, jak jestem wyżej zespołem, za linię obrony, no to wtedy Edersonem sam wychodzę e, trójkątem na padzie, także on, on to dosyć fajnie robi. I teraz kolejny raz w FIFA, e, gdzie to w piłce realnej ci boczni obrońcy bardzo ważną rolę w ofensywie odgrywają, no to tutaj Ricardo Pereira, jak i Digne mają zostawaj z tyłu i nic więcej nie zmieniałem. Oni zabezpieczają tył w FIFA, co roku się to sprawdza, żeby zabezpieczyć tyły i tak samo Sissoko, którego tak chwaliłem, ma dwa zadania: zostawaj z tyłu i krycie środka. On tutaj zabezpiecza tą strefę między Alderweireldem i Harry Maguire'em i a Maddisonem, czyli to jest taki gościu typowa szóstka. Przed nim Maddison, skraj szesnastki przy centrach i nic więcej nie zmieniałem. Fajnie wygląda, jak macie mega kreatywnego zawodnika i ogarniacie wszystko taktycznie dobrze, że, że wam się zespół nie rozwala, no to można ewentualnie dać wolna pozycja takiemu kreatywnemu zawodnikowi. Tutaj wszystko domyślne skrzydłowi. Dałem wcześniej Willianowi, Willian miał podchodzić do podania, natomiast tutaj przy tym ustawieniu oni, ci zawodnicy naprawdę się dobrze zachowują na tych domyślnych. Raz ci wyjdzie do podania, jak widzi, że jest taka możliwość, raz wybiegnie do przodu i zostaje Vardy. Tutaj zmieniłem tylko jedną rzecz, wbiegaj za plecy obrońców, a Rashford ma mieszany atak, natomiast muszę Wam powiedzieć, że często w trakcie meczu to zmieniam i sobie to zmienię od razu. Szybka zgranie, szybkie zgranie na ścianę, rozegranie, piłka za plecy obrońców, to są dwa dynamity, bardzo szybcy zawodnicy.
I jeszcze jeden kruczek. Grałem w FUT Champions, fajny poziom, naprawdę dużo tych meczów do rozegrania, nie dałem rady wszystkich zagrać, ale jest to duża przyjemność, jest bardzo dużo zawodników, niektórzy mieli super składy, niektórzy słabsze, ale udawało mi się czasami wygrać nawet z tymi zawodnikami z o wiele lepszymi składami za kilka milionów. Także jest to fajne, do, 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 duże doświadczenie i tylko tam trzeba już, uważam, czasami się tą taktyką pobawić. I tutaj jak edytuj plan gry, zobaczcie, że ustawienie defensywne, ja tylko robię między normalnym a defensywnym, wszedłem na cztery dwa trzy jeden, styl gry w ataku, posiadanie piłki, styl gry w obronie cofnięta i wtedy naprawdę mi to dobrze funkcjonowało, bo cofałem się, starałem się pograć dłużej piłką i jak się dało, zagrywałem dłuższą piłkę do przodu, ale to już te, to ustawienie cztery dwa trzy jeden takie bardzo defensywne, no to yy, przełączałem w końcówkach meczu ostatnie dziesięć piętnaście minut, jak widziałem, że przeciwnik, yy, mimo to, że ja prowadzę, że mam yy, przewagę jakąś bramkową, że przeciwnik dochodzi do głosu, że jest coraz groźniejszy i naprawdę tacy zawodnicy typu Neymar, jak ktoś miał, czy nawet Lewandowski, ale szczególnie ci szybcy, dynamiczni zawodnicy, jak ktoś jeszcze tam ogarnia z wody, no to robili bardzo dużą różnicę, dlatego zagęszczałem środek pola. No to chyba w sumie tyle Wam chciałem pokazać. Jeszcze kontynuuj edytowanie, ja sobie chyba tu od razu zmienię, popatrzcie na zrównoważoną taktykę i tak to sobie zachowam na przyszłość. No i tak to, tak to wygląda. W tym momencie czekamy na bodajże w czwartek będą nagrody za FUT Champions. Udało mi się wskoczyć, jedenaście meczów wygrałem na Silver jeden, tą srebrną pierwszą, pierwsze nagrody srebrne, jak to nazwać, i tam jest dwadzieścia tysięcy coinsów, dwie fajne paczki, także na pewno, na pewno sobie ten skład wzmocnię, pohandluję, zobaczymy, zobaczymy, tak pojedynczo zawodników kupować. Na pewno warto by było tutaj ściągnąć dobrego środkowego obrońcę, bo Harry Maguire jest fajny, strzela dużo bramek głową w ofensywie, ale jest troszkę za wolny, za mało zwrotny. I ten Sanchez z Tottenhamu, tutaj mi chodzi po głowie, i ewentualnie prawego pomocnika zmienić, ale to możemy sobie jeszcze, jak macie cierpliwość, szybko sprawdzić, jak to wygląda. Wejdę w mistrzostwa F U T, słuchajcie, i, i, i zobaczymy ranking, jak tam to srebro jeden to jest, aha, wybór piłkarzy, tam jest karta specjalna do osiemdziesięciu czterech, także liczę, że jakiś fajny zawodnik siedem trafi, chyba nie wymienię, tam jest złota paczka piłkarzy premium i jedna mega paczka, także z takich paczek mi się wydaje, że przynajmniej zarobię na jakiegoś dobrego jednego zawodnika, że raczej nie będę miał bardzo dużego pecha. Jeśli chodzi o środkowych obrońców z Anglii, no to właśnie myślałem tutaj o e, tym Davinsonie Sanchezie. Damy sobie, już Wam pokażę, on się gdzieś nam pojawi, jak damy sobie cenę minimalną tyle, osiem tysięcy załóżmy, To nam się już ci lepsi obrońcy. Jest Dunk w informie, ale popatrzcie, on jest trochę za wolny. I Sanchez, siedemdziesiąt cztery tempa, osiemdziesiąt trzy obrony, fizyczność osiemdziesiąt jeden. On ma wzrostu, bo to już pamiętam, sto, sto, sto osiemdziesiąt chyba siedem centymetrów. A jeszcze to sprawdzimy. Tak, sto osiemdziesiąt siedem, się nie pomyliłem. I jeszcze jest tutaj ciekawym kąskiem Laporte. On jest trochę wolniejszy, ale też jest świetny w obronie, dobry fizycznie. Fajny zawodnik razem z Alderweireldem. Myślę, żeby tutaj razem całkiem dobrze wyglądali. Sanchez jest szybki, także być może tego Sancheza postawimy. Jest jeszcze Vertonghen, ale raczej, raczej właśnie... Aha, i fajnym kąskiem jest naprawdę Sokratis, tylko że tu mnie tylko martwi, czemu on jest aż taki tani, co miałem go w poprzedniej Fifie, on jest wysoki, ma siedemdziesiąt dwa tempa, no fajny zawodnik, ale coś, coś mi tam jednak nie pasuje, to przyspieszenie jest troszkę, troszkę takie średnie, ale przechwyty, główki, orientacja w obronie, odbiór piłki, wślizg, wszystko naprawdę na dobrym poziomie. No zobaczymy. I jeszcze chciałbym z Wami zobaczyć na prawego pomocnika. Być może, że uda mi się dwóch kupić jakichś fajnych zawodników. Zobaczymy, zobaczymy. Jak nie, to znowu będę handlował, tylko to dużo czasu bardzo na to schodzi. No Bernardo Silva jest świetny, ale jest za wolny jak na skrzydło. Jest, słuchajcie, Saint Maximin, bardzo szybki, ale znowu siedemdziesiąt dziewięć umiejętności. Sarr szybki bardzo, ale znowu te siedemdziesiąt osiem, no jednak tego brakuje potem. I Pepe, który jest bardzo grywalny. Tutaj to jest zawodnik warty kupienia, ale jest troszeczkę drogi. William w tym momencie, popatrzcie, o, za dziewięć tysięcy da się go kupić. Jest jeszcze Riyad Mahrez, taka wersja zawodnika świetnie dryblującego, lewa noga. Także będziemy tu szukać, może na tego Pepe uzbieramy, żeby <clears throat> troszkę nas tutaj nam rozkręcił. Tu nie ma szans oczywiście Pepe kupić w tym Ones to Watch. Sterling poza zasięgiem, Salah poza zasięgiem, absolutnie. Także jest jeszcze Richarlison, ale no myślę, że tutaj się na tych... A, o nie, to są za drogie karty. No zobaczymy, może się ktoś fajny trafi, będę miał więcej pieniążków, będę, będę się zastanawiał, nie będę miał, no to, no to trudno, to będziemy grać tym, co mamy. Jak macie ochotę i zapraszam do dyskusji w komentarzach, kogo byście mi doradzili, jakie zmiany w składzie, kogo polecacie, tak w miarę oczywiście w rozsądnych cenach i, i dzielcie się swoimi składami, swoimi sukcesami. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!